Cześć, z tej strony Tom i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić komiks w oryginale pod tytułem All Star Batman and Robin the Wonder Boy. Wydawca New York D C Comics z dwa tysiące ósmego roku. Jak widzicie, wydanie to ma to, czego nie lubię, czyli obwolutę, która po latach wygląda tak i nie jest to ani atrakcyjne, ani estetyczne. Album ten posiada dziewięć zeszytów z dziesięciu wydanych, więc również nie jest to wydanie pełne. Tak jak w przypadku wcześniej przeze mnie omawianego egzemplarza z polskiego wydawnictwa Egmont z roku dwa tysiące dziewiątego. Pokrótce, pierwszy zeszyt, w którym dzieje się tragedia, czyli zakończenie dotychczasowego życia Dicka Graysona. Drugi, w którym Batman przedstawia mu to, jak od teraz będzie wyglądało życie małego bohatera. Trzeci zeszyt, przedstawienie postaci Black Canary. Czwarty, przedstawienie Bat Jaskini nowemu adeptowi. Piąty zeszyt, Liga Sprawiedliwości debatuje o niewłaściwych według nich metodach działania Batmana. Szósty zeszyt, witamy Batgirl w naszym uniwersum. Siódmy, duet Batman Black Canary. Ósmy zeszyt, pojawia się i on, Joker. Dziewiąty, ostatni w tymże wydaniu omawianym, żółty sposób na zielonego latarnika. Materiały dodatkowe, między innymi szkice, okładki i tym podobne. A tu jeszcze rozkładówka Bat Jaskini w całej okazałości. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!